A teraz mamy troszeczkę mniejszy sprzęt, pojemność razy, dwa razy mniej, wysokość i wielkość dwa razy mniej, M R F sto dwadzieścia R C, tym razem dla syna, bo K dwa było dla taty. Zobaczcie sobie w poprzednich e, rolkach, TikTokach, jak jedzie właśnie Kayo K dwa. A teraz chciałbym Wam pokazać sto dwadzieścia, ale na zblokowanym gazie, ponieważ dziecko jest początkujące i nigdy nie miało do czynienia jazdy z jazdą na tego typu pojazdach, więc to też jest wiadomość bardzo ważna dla rodziców, że można takie coś zblokować, jest to w cenie naszego pojazdu po zakupie w naszym salonie. No i teraz czas, żebyście zobaczyli, jak jedzie po odblokowaniu razy dwa.